Jared, zadzwoń do mojego lekarza, niech mi podwoi wszystkie leki! Ludzie, jestem na skraju załamania! Naoczni świadkowie potwierdzają, że mamy już nie jednego Spidermana, ale dwóch! Jeden już jest przesadą! Jakże ciężko jest mi się pogodzić z myślą o kilku zbirach bujających się po naszym pięknym mieście! To po prostu... To po prostu... Jared, chyba mam atak serca! Ludzie, muszę się położyć. Nie, nie wzywaj karetki, bo to za drogie! Wezwij taksówkę! Mam kupon w portfelu! Jared, nie grzeb mi w portfelu! Sam to zrobię! Sam to zrobię!